Cześć, witajcie! W tym filmie pokażę Wam lokalizację oraz zadania, jakie możemy wykonać od pierwszej postaci na karcie kolekcji. Pierwszą postacią jest Baba Jaga i znajduje się ona przy drewnianym budynku z lewej strony stacji satelitarnej pod szlamowymi szuwarami. O tutaj. Pierwszy szary etap zadania od Baby Jagi nie jest trudny i aby go wykonać, wystarczy oznaczyć apteczkę, bandaż oraz małą miksturę osłony. Aby wykonać drugi zielony etap, należy użyć dowolnej usługi lekomatu. Lekomaty można znaleźć na przykład na stacjach benzynowych. Trzeci etap jest bardzo prosty i aby go wykonać, musimy zjeść 3 przekąski. Przekąski można znaleźć w wielu miejscach na mapie, na przykład w sadzie lub piszczącej puszczy. Aby wykonać czwarty epicki etap, należy przywrócić zdrowie przy użyciu ryby, a więc wystarczy znaleźć wędkę lub harpun, złowić rybę i ją zjeść. Natomiast, aby wykonać piąty legendarny etap, musimy użyć bandaża w uboczu. Ubocze to losowo pojawiająca się na mapie strefa, w której atakują nas potwory. Dlatego też uważajcie podczas używania bandaża. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki, cześć!